Jesteśmy na lotnisku w Ho Chi Minh. Przejazd Grabem 13 zł, około pół godziny jazdy. Jesteśmy oprawieni już, nie wykupowaliśmy rejestrowanego, mamy jeden plecak trochę duży, ale w Hanoi ledwo, ledwo tylko sprawdzali bilety, nic więcej, nie? Także próbujemy. Jesteśmy po kontroli już standardowo, wszyscy buty zdejmowali. Kontrola taka sobie, nie wiem, czy mają tutaj takie przepisy, ale przeszedł nam żel na jelita, który ma pojemność 225 bez żadnego problemu. No, lecimy w takie rejony właśnie. Da Nang. O, lotnisko Da Nang. Pieniądze wymienione. Malutkie lotnisko, kurs o wiele gorszy niż w Ho Chi Minh. No i teraz ciśniemy Grabem na hotel. No, jesteśmy pod hotelem. To nasza ulica. A to nasz hotel. 250 zł za dwie doby. No, jesteśmy w pokoju. Za te 250 zł. Kibelek. Szafa. Wyro. Najważniejsze, Netflix jest. I z takim widoczkiem. Na dole syf, ale w tle morze. Grab kosztował 12 zł z lotniska. Pierwszy spacer po Da Nang. Temperatura 4-5 stopni mniej niż Ho Chi Minh i wilgotność też mniejsza, także jest bardzo przyjemnie.
I pierwszy zakup malboroski, 5 zyla. Pierwsze, co się rzuciło, jesteśmy w strefie hotelowej nadmorskiej. Ruch no zdecydowanie mniejszy niż w Ho Chi Minh. No a w tle już widać Morze Południowochińskie. No, jesteśmy na Da Nang Beach. No i w końcu jakaś większa woda. Fale dosyć konkretne. Tak wygląda plaża. A w tle góry. Ale niezły syf na plaży. O! Zobaczcie, między hotelami naciśnięte zabytkowe. Nie wiem, to klasztor. Cholera wie. Jak widzicie, ruch lajtowy w nadmorskiej dzielnicy tak zwanej. Jemy obiadek, kwaśniejsza knajpa, ceny już chyba europejskie, ale za to z takim widokiem. Burger, wołowinka, dwa piwa, woda, 130 zł. No tu już grubo, ale taki widok. Spacerujemy w stronę mostu Smoka. No i po drodze mała pagoda się trafiła. No, dość ładna. Szkoła. Hałas nieziemski. Dzieciaki się cieszą. O, w tle już widać Dragon Bridge. Jakieś 2-3 minuty buta.
Łódeczka wietnamska. No ale nie w tą pogodę, 30%. Soczek z mango pani robiła przy nas z owoców 5 zylka. I bardzo dobry. Jest most Smoka, główna atrakcja Da Nang. Podobno weekendy, sobota, niedziela 21, zionie ogniem. O, robi wrażenie konstrukcja. Woda żółta. Widać, że była powódź niedawno. I jeszcze raz most Smoka. Jeszcze warto wspomnieć o ciemnej stronie Wietnamu. Dużo miejsc takich, jak tu widzicie. Śmieci od cholery. Kolejne miejsce. Jakieś baniaki leżą. Kolejne miejsce. Masakra z tym jest. Da Nang nocą. Cieplutko. Spacerujemy promenadą. Cisza, spokój, jak nie Wietnam. Tutaj mamy obrócone łódeczki, takie okrągłe. W dzień można sobie na nich popływać. Spacerując promenadką, znaleźliśmy bardzo miły bar. Pijemy sobie piwko. O, w takiej miłej atmosferze. Pod palmami. No i cały Wietnam. 5 minut temu gitara, a leje już jak cholera. No, już po ulewie. Przez ulewę musieliśmy wypić łącznie 4 piwka, zjeść frytki, za które zapłaciliśmy 30 zł. Ale się zrobiło mniej duszno. O, idziemy, idziemy, w końcu się promenada skończyła. Ponad 20 tysięcy kroków. Ech, lekko zajechani. Co mam tu jara. Teraz idziemy na jakąś kolacyjkę. Mijamy co chwilę hotele. Radissony, Grandy. Wygląda na bogate miasto.
No już po kolacji. Kolacyjkę jedliśmy w takiej knajpce po dwie zupki po łącznie 18 zł. Nie do przejedzenia w takim michu. Teraz do sklepu na zakupy i do pokoju.